Szanowni Państwo, miło poinformować nam, że miasto Łuków otrzymało dofinansowanie na zadanie inwestycyjne pod nazwą Przebudowa ulicy Spokojnej i Cmentarnej w mieście Łuków z Rządowego Funduszu Dróg Lokalnych na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wartość całego projektu to jest czterysta osiemdziesiąt tysięcy i miasto Łuków otrzymało połowę tej kwoty na realizację tej inwestycji. Jesteśmy również na wysokim miejscu na liście rezerwowej, jeżeli chodzi o drugą inwestycję złożoną do Funduszu Dróg. Chodzi tutaj o ulicę Dmocha i ulicę Kościelną i mamy nadzieję, że również w tym roku ta inwestycja będzie realizowana. Wartość tego zadania to półtora miliona złotych i tutaj również dofinansowanie, o które się ubiegamy, to jest połowa tej kwoty. Zarząd Dróg Miejskich Miasto Łuków rozpoczęło już w tym momencie pierwsze inwestycje drogowe na terenie naszego miasta. Został już dokończony chodnik na ulicy Granicznej. W tym momencie wykonywane są progi zwalniające na ulicy Staffa, więc mam nadzieję, że, że, że do końca roku uda się zrealizować wszystkie zadania zaplanowane w budżecie na ten rok.